Sobotni wieczór, piąta zawodowa walka Tomasza Nowickiego, piąta wygrana. Gratuluję serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich. Tak, piątka z przodu, tak jak zakładałem, że będzie piątka z przodu. No ale poza tym nie jestem zadowolony z zwycięstwa. Nie jestem zadowolony z takiego zwycięstwa, Z tego stylu, dokładnie.
Z tego stylu. A co spowodowało, że nie jesteś zadowolony? Na jakie mankamenty ze swojej strony dostrzegasz?
Nie, ogólnie mieliśmy zupełnie inny plan w ogóle, ja miałem zupełnie inny plan, tak samo trener. Inaczej zakładaliśmy tą walkę. No, dużo czynników właśnie w okresie przygotowawczym zawiodło. Nie podszedłem do walki tak, jak powinienem. Robienie też, testowanie na wadze, robiłem to sam, bez pomocy dietetyków, bez nikogo. Także na pewno to też zawiodło. No nie ma na czym się rozczulać. Nie rozczulam się nad tym. Pracuję, już jestem w treningu, także czekam na kolejną walkę, żeby zamazać tą czarną plamę.
Chodzi że czarna plama. Na pewno komentatorzy właśnie zwracali uwagę na to, że Tomek nie jest sobą w porównaniu do ostatnich swoich walk. To właśnie to między innymi ten czynnik, że próbowałeś sam zbijać tą wagę przed walką?
Nie chcę właśnie zganiać tutaj typowo tylko na robienie wagi, czy na cokolwiek. No, tego dnia dokładnie nie byłem sobą, zabrakło moich atutów, czyli szybkości, siły, dynamiki. To, co w poprzednich walkach już z kibiców swoich przyzwyczaiłem do tego, że w każdej walce praktycznie mój przeciwnik leżał na deskach, a w tej walce prawie ja sam się przewróciłem o własne nogi. Tak zabrakło mi siły, wszystkiego, także możliwe, że to było przez zrobienie wagi, ale też mówię, tak nie zganiam na to, tylko kilka czynników na pewno spowodowało, że tak słabo wypadłem w walce.
Przed walką podpatrywałeś swojego rywala?
Kurczę, może jedną walkę tam oglądałem jego właśnie i to też mnie zgubiło, że no nie podszedłem do tego zbyt poważnie. Zobaczyłem jedną walkę i od razu sobie wbiłem do głowy, że to nie ta liga. No i może to też właśnie to był błąd mój. No ale wiadomo, nie odbieram Bartkowi, no bardzo dobrze zaboksował tego dnia i no, tyle.
A nie obawiałeś się tego, że jest mańkutem? Że będziesz znowu musiał z tym leworęcznym się zmagać rywalem?
No, <laughs> no właśnie, ja przyzwyczajony do praworęcznych z mańkutami, ciężko zawsze mi się robiło i no i tym razem tak samo było, że z leworęcznym brudny boks wychodzi.
Miałeś okazję z kimś sparować wcześniej przed tą walką, mając właśnie na uwadze poprzednie starcie z Mańkutem? Czy jednak stwierdziłeś, że...
Tak, miałem sparring partnerów z Konina, któremu bardzo dziękuję za to. Też z Szamotu Olgiertowi bardzo dziękuję za sparingi. Może nie, właśnie z mańkutami nie jest tak zbyt no, zbyt dużo tych mańkutów, no ale nie było zbyt dużego problemu, żeby ich znaleźć. Też chłopakom z Częstochowy dziękuję za sparingi i z Poznania Jackowi za pomoc w przygotowaniach.
Świetne wejście Tomasza na galę z szalikiem. To było przygotowane, wyreżyserowane, czy to było tak ad hoc?
No właśnie, to dostałem tutaj od chłopaków obornicy fanatycy, których również pozdrawiam. Dostałem szalik i postanowiłem, że postanowiliśmy, że wejdę z nim do walki. No i wejście, tego dnia wejście, jedynie co mi się udało właśnie tej sobotniej nocy to wejście, reszta w ogóle nie poszła po mojej myśli.
Jak generalnie oceniasz samą galę? Bo dość daleka podróż była dla ciebie.
Sama gala, same miejsce w ogóle, jakie tam dojechaliśmy, bardzo fajnie. Duży hotel, ogromny hotel, dookoła duży teren. No, świetne miejsce, świetna gala w ogóle przez Mateusza Borka zrobiona.
Oby więcej takiej organizacji.
Oby więcej takich właśnie, oby więcej takiej organizacji. No i mam nadzieję, że dostanę jeszcze taką szansę właśnie na takiej gali i wtedy już na pewno nie zawiodę.
Teoretycznie wakacje, ale czy dla Tomka Nowickiego również będą wakacje, czy jednak szykujesz coś ekstra dla swoich kibiców?
Wakacji nie ma. Po walce miałem dać sobie odpoczynek, ale już na drugi dzień w niedzielę wróciliśmy do domu i od poniedziałku wróciłem już do treningów. Pracuję nad tym, co zawiodło mnie podczas walki, żeby następnym razem było lepiej. No i z tego, co słyszałem, to w sierpniu, czy tam może we wrześniu organizuję kolejną galę i chciałbym na niej wystąpić. Mam nadzieję, że wystąpię. Już się nie mogę doczekać, kiedy wejdę w końcu kiedy wejdę znowu między liny i będę mógł pokazać, udowodnić zwłaszcza sobie, i że to, co było teraz w sobotę, to był jedna wielka pomyłka.
Co jeszcze? Jaki plan na drugą część roku?
Jak się uda, może właśnie z dwie walki jeszcze stoczyć, fajnie by było. A nawet i więcej, to w ogóle już bym był zadowolony. Tak jak kiedyś wspominałem, mógłbym się bić co tydzień praktycznie, także trzymam się tego cały czas. Uwielbiam się bić, także
W ringu, nie na ulicy.
w ringu. <laughs> Dokładnie, uwielbiam się bić w ringu i czekam na kolejne wyzwania.
A co się dzieje w szkółce twojej?
Szkółkę prowadzę cały czas. Mam dużą już grupę młodych, doświadczonych zawodników, którzy też już, no, jeden jest wicemistrzem Polski, drugi zaś do ćwierćfinału Mistrzostw Polski młodzików doszedł. I coraz więcej młodych talentów rozwija się. Trenują tutaj u mnie w szkółce. Jeżeli ktoś widzę, że jest lepszy, zabieram ich do swojego trenera do Szamotu.
Na razie trenujemy na dworze, nie mamy sali. W sumie nie chcemy być na sali, na dworze jest teraz fajnie się na dworze trenuje. Także przez lipiec chyba trenujemy, w sierpień wolne i od września pewnie będziemy wracać na salę.
Na pewno na Facebooku na bieżąco wszystkie informacje odnośnie szkółki i twoje.
Tak, zapraszam śledzić Oborniki Boxing Team, szkółkę na Facebooku, fanpage'a, tam wszystko można się dowiedzieć. Zapraszam wszystkich dzieci, młodzież, dorosłych na zajęcia bokserskie. Przyjść może każdy, potrenować, zobaczyć, jak to wygląda wszystko. Także gorąco zapraszam. Podczas walki nie zdążyłem podziękować wszystkim, bo zabrali mi niestety mikrofon, bo raz się przejęzyczyłem. Także dziękuję moim sponsorom za pomoc w przygotowaniach. Dziękuję wszystkim, którzy pomagali mi w przygotowaniach do walki teraz i oglądali, trzymali kciuki. Pozdrawiam, Nowicki Team.